Wiecie już, że program Czyste Powietrze to system dofinansowań. Wiecie też, na co można je otrzymać. Stoicie jednak w tym momencie przed pytaniem, od czego zacząć. Odpowiedź może być tylko jedna. Od audytu. Czy wiesz, ile Twój dom potrzebuje energii? I o ile mniej zapłacisz za ogrzewanie, jeśli docieplisz strop czy ściany? Zastanawiasz się, czy po przejściu na ogrzewanie gazowe Twój budżet to wytrzyma. Właśnie na takie pytania odpowiada audyt. Ciągle słyszysz, że węgiel jest tani, gaz jest drogi, a pompa ciepła to nie na Twoją kieszeń. Skąd te pytania, skoro tak naprawdę nie wiesz, ile energii potrzebuje Twój dom? Zlecasz audyt profesjonalnej firmie. Oni przyjeżdżają, mierzą cały Twój dom, pobierają wszystkie niezbędne dane i wyliczają rzeczywiste zapotrzebowanie na energię. Pytasz, co mi to da? Audytorzy oszacują, ile nośnika energii będziesz potrzebował, ale to nie jedyna korzyść. Planując docieplenie ścian, nie zastanawiasz się, kiedy ta inwestycja się zwróci, bo jesteś pewien, że te trzydzieści tysięcy to dobry wydatek. A jak będziesz się czuł, jeśli audytor wykona obliczenia i powie Ci, że ta inwestycja zwróci się za sześćdziesiąt lat? Będziesz się przy tym upierał? A może zamiast docieplenia ścian wykonać termomodernizację stropu i oszczędzić na tym do trzydziestu procent energii w skali roku? Audyt pokaże Ci, co jest optymalne energetycznie i ekonomicznie i czy pompa ciepła wyjdzie Ci tak samo cenowo jak ogrzewanie węglem. Chcesz, by Twój dom był zmodernizowany z głową i ekonomicznie opłacalny? Zaufaj profesjonalistom, którzy zrobią audyt i złożą za Ciebie wniosek. A co najważniejsze, koszt audytu jest kosztem kwalifikowanym i ten wydatek jest zwracany. I co? Chyba warto się zdecydować.